Dzisiaj odcinek taki trochę świąteczny. Pamiętacie serię Starcie z Legendą? Powiedzmy, że powróciła w nieco zmienionej formie. Na samym początku przepraszam za mój głos, no, mam lekką chrypę. Na szczęście wszystko z moimi zmysłami jest w porządku, po prostu coś z gardłem, coś z krtanią nie tak. Także mam nadzieję, że to wytrzymacie, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Ale no, zależy mi, żeby jednak tą degustację dzisiaj zrobić, żeby pojawiła się przed świętami. Wrzuciłem Wam niedawno zdjęcie z pytaniem, czy robić takie porównanie. Jak widzicie tutaj przede mną, odzew był bardzo duży. No, widać było, że bardzo chcecie tego filmu, więc przystępuję do dzieła. Jest to porównanie trzech belgijskich klasyków, takich naprawdę klasyków nad klasykami, bo nie dość, że jest to wielka belgijska trójca, czyli dubbel, tripel, quadrupel, no to jeszcze uwarzona przez browar St. Bernardus, który uchodzi no, za w zasadzie jeden z lepszych, jeden z bardziej pożądanych belgijskich browarów tradycyjnych, klasycznych, warzących właśnie te trzy klasyczne belgijskie style. No a pomysł wpadł mi do głowy właśnie po tym, kiedy browar Trzech Kumpli wypuścił też właśnie te trzy belgijskie klasyki w swojej interpretacji. Mamy tutaj dubla, mamy tripla, no i tuż przed świętami rzutem na taśmę pojawił się quadrupel, co od razu mi właśnie przywiodło na myśl pomysł, żeby zestawić to z Bernardusami, które tak naprawdę mam już od bardzo długiego czasu, ale właśnie nie miałem za bardzo pomysłu na nagranie degustacji tych piw. <clears throat> No nie chciałem, żeby to była taka sucha degustacja Bernardusów, tak <clears throat> odwlekałem to, odwlekałem. No i w końcu wpadł mi do głowy pomysł, że warto porównać to z piwami Trzech Kumpli. To będzie porównanie dosyć luźne, także nie przykładajcie do niego jakiejś wielkiej wagi. A przede wszystkim dlatego, że te Bernardusy już są dosyć wiekowe, bo te piwa są ponad rok, nieco ponad rok po terminie, więc mogą mieć nawet ze 3 lata, może nawet więcej. No trudno mi powiedzieć. Także będzie to takie porównanie dosyć ogólne, ale jednak fajnie, myślę, że fajnie będzie zobaczyć Trzech Kumpli w starciu z takim klasykiem. <clears throat> Myślę, że podzielę ten film na dwie części. Pierwsza część dzisiejsza to będzie porównanie dubli i tripli. Natomiast w drugiej części podsumujemy sobie porównanie quadrupli plus na dodatek jeszcze kupiłem Dwunastkę z San Bernardusa, ale świeżą. Czyli będziemy mieli porównanie świeżego quadrupla z Trzech Kumpli, świeżej dwunastki, świeżego quadrupla z San Bernardusa i dwunastki leżakowanej, której termin przydatności minął właśnie rok temu, w 2018 roku, dokładnie w maju. Także co, quadruple na bok i na razie zaczynamy od dubli. Pojawiła się sugestia, żebym robił to porównanie w ciemno, natomiast nawet miałem taki plan, aczkolwiek pomyślałem, no skoro jednak te piwa różnią się wiekiem tak bardzo, to nie będę miał problemu z odgadnięciem, które jest które, więc uznałem, że jest to za dużo zachodu, musiałbym tutaj zaangażować jeszcze jedną osobę. Także stwierdziłem, że nie ma to sensu, bo będę w stanie i tak, i tak się domyślić. A postaram się być obiektywny, nie mam tutaj żadnego interesu w tym, żeby zachwalać browar Trzech Kumpli bardziej niż piwa belgijskie i odwrotnie, nie mam interesu, żeby też <clears throat> na siłę browar Trzech Kumpli przedstawić w świetle takim, że jest słabszy od tych piw belgijskich. Porównajmy i zobaczmy po prostu, co się dzieje w danych piwach. Mam nadzieję, że jedne i drugie będą bardzo smaczne. Zaczynając od dubla, już widać, że ten z Trzech Kumpli jest po pierwsze jaśniejszy, no i też ma taką pianę, no zdecydowanie mniej trwałą. Tutaj to piwo, mimo że jest już wiekowe, bo ma datę przydatności do 7 października 2018, być może dlatego jest trochę ciemniejsze, chociaż też to pewnie wynika z zasypu słodowego, ale piana jest bardzo fajna, taka drobna, drobnopęcherzykowa, ale za to gęsta i trwała. Natomiast tu, no, tak wygląda, jakby troszkę piwo było niedogazowane. No, jest przyprawowy aromat belgijskich drożdży, jest trochę alkoholu, jest trochę karmelu. No, generalnie taki dosyć świeży ten aromat, także rzeczywiście czuć, że to piwo jest dosyć świeże. Jest słodki, jest trochę palonego cukru, takiego brązowego, który no jak najbardziej w dublach się pojawia. No, przyjemny aromat słodowy z nutami przyprawowymi, przypraw korzennych, z nutami drożdży belgijskich. Mało owocowości. Zarówno estrowej, jak i tej słodowej, z utlenienia, z leżakowania, no ale to wiadomo, piwo jest świeże, więc tutaj tych aromatów owocowych trochę brakuje. Zobaczmy aromat Priora 8, bo to jest San Bernardus Prior 8.
Ale jest to dubbel. A jeszcze nie przedstawiłem Wam parametrów, to Wam powiem, że browar Trzech Kumpli dubbel ma 18 ekstraktu, 8% alkoholu, natomiast Prior ma 8% alkoholu. Ekstraktu tutaj chyba nie ma podanego, ale mamy skład. Woda, słód, cukier, chmiel i drożdże. No, zobaczcie, cukier. Pewnie do refermentacji. A co mamy tutaj w Trzech Kumplach? Woda, słód, cukier, chmiel, drożdże. Czyli tak samo. Ale nie jest napisane, czy to jest refermentowane. Nie, jest niefiltrowane, jest pasteryzowane, więc nie jest refermentowane. Czyli można wnioskować, że tutaj cukier jest na podbicie ekstraktu. Albo też właśnie ten cukier brązowy, który często dodaje się do dubli. Natomiast no tutaj też to może być cukier brązowy lub też cukier do refermentacji, no bo jednak Belgowie myślę, że raczej refermentują te piwa. Tak, jest napisane, że jest to refermentowane piwo. No, tutaj aromat jest <laughs> dużo bardziej złożony, dużo bardziej głęboki, ale też <clears throat> idący w zupełnie inną stronę, no bo od razu czuć, że to jest piwo dojrzałe, no leżakowane, już starzone wręcz. Bardzo <clears throat> intensywny aromat owoców suszonych, suszone śliwki, jakieś morele, jakieś mandarynki. Chociaż mandarynki nie, morele, brzoskwinie, bardziej tego typu owoce. No, czuć nutę utlenienia, taką wyraźną. Jest trochę miodowe, ale też to utlenienie jest właśnie owocowe, suszone owoce. Mało za to jest takiej typowej przyprawowości belgijskiej. Właśnie tu u Trzech Kumpli jest to takie aż ostre, natomiast tutaj tych przypraw aż tak dużo nie ma. Tej pieprzności, tych takich właśnie fenoli drożdżowych belgijskich. Tu zdecydowanie czuć dojrzałe stare piwo. Znaczy stare to może złe słowo. Starzone. Dość wytrawne. Wysycenie nie jest wysokie, co w sumie no w belgijskim piwie raczej powinno być trochę wyższe. Jest wyczuwalny alkohol, którego mogłoby nie być, ale nie jest on jakoś bardzo przeszkadzający. Piwo jest takie dosyć, no trochę wodniste, można powiedzieć. I trochę ma za mało charakteru belgijskiego, znaczy trochę za mało tu się dzieje. Są takie nuty też właśnie tego cukru brązowego, są nuty właśnie karmelowe, takie troszeczkę przypalane.
Ale nie jest to bardzo złożony smak. Czuć też chmielową goryczkę, w ogóle chmielowość taką na finiszu. To też świadczy o tym, że piwo jest dosyć świeże, dosyć młode. Pojawiają się też fenole, te, które były w aromacie, takie pieprzne, ostre, drożdżowe. Nie jest to zły dubbel, ale też no, nie jest to najlepszy, jakiego piłem. Można powiedzieć, że to jest ciekawa próba, udana, ale jeszcze można by jeszcze nad tym piwem popracować, a może też leżakowanie by tutaj mogło trochę jeszcze to piwo wzbogacić. Zobaczmy, co mamy u Belgów. Tutaj to wysycenie od razu czuć, że jest wyższe. Jest dużo wyższe. Czuć, że ono jest z refermentacji. Pojawia się lekka nuta kwaskowa. To znaczy piwo nie jest zepsute jeszcze, ale już coś tutaj się w nim zaczyna dziać. Jest kwaskowość podwyższona zdecydowanie. Też jest wytrawnie, też tu czuć brązowy cukier. Też czuć te nuty karmelowe. Dużo owoców. Jeszcze z tą kwaskowością to jeszcze bardziej to piwo wydaje się owocowe. Jest trochę pełniejsze na języku, no to też przez to wysycenie, ale wydaje się też takie bardziej krągłe. Jak tak porównam bezpośrednio, to stopień wytrawności jest tutaj zbliżony w jednym i w drugim. Tylko tutaj poszło to bardziej w kwaskowość, w owoce, a tu właśnie w taki trochę wodnisty charakter. No cóż mogę powiedzieć. Który z nich wygra? No ciężko jest mi podjąć decyzję, ponieważ ani jeden, ani drugi nie jest takim dublem moich marzeń. Ani jedno piwo, ani drugie nie jest idealne, ponieważ to jest jeszcze za młode i jeszcze niedopracowane, a to z kolei już jest za stare i już trochę ten swój najlepszy czas ma za sobą. Tak mi się wydaje. Chociaż no myślałem, że dubbel z Bernardusa będzie po takim czasie, w sumie niedługim, to jest tylko rok od upływu terminu, że będzie lepszy. Ta kwaśność trochę mnie tutaj jednak rozczarowała, chociaż aromat jest bardzo dobry, to jednak, chociaż ogólnie patrząc jest to smaczne, natomiast jako styl, no to w dublu aż takiej kwaśności nie powinno być. Także no tutaj bym powiedział remis. Remis z delikatnym wskazaniem na trzech kumpli, jeśli chodzi o smak, z kolei na Bernardusa, jeśli chodzi o aromat. Tak jak mówię, no te piwa po prostu nie trafiły w swój czas i myślę, że dubbel trzech kumpli lepszy czas będzie miał dopiero niedługo, jak się go trochę poleżakuje, albo jak browar coś tam poprawi, jeszcze może wyciśnie z tej receptury. Natomiast Bernardus Myślę, że był lepszy kiedyś, a teraz już jest trochę stary i trochę kwaskowy. Także po pierwszej rundzie myślę, że uczciwie będzie przyznać remis. Czas na rundę drugą, a w niej tripel. Tripel z Trzech Kumpli. No i tripel z San Bernardusa z datą, no tu jest srogo. <laughs> Dziwne, bo ja te piwa wszystkie kupiłem w jednym czasie. Natomiast tripel ma datę do 19 listopada 2016, czyli jest po terminie już 3 lata. 3 lata po terminie. Czyli to piwo może mieć nawet i 5 lat. I ono rzeczywiście ma nawet inny kapsel. No ale zobaczmy. Znaczy, tak obstawiałem, że jeszcze dubbel San Bernardusa może tutaj jakby nawiązać walkę. No nie mówię o quadruplu, bo to na pewno. Natomiast myślałem, że dubbel będzie spoko. Najbardziej się obawiałem o tego tripla. No bo po pierwsze tripel to piwo jasne i ono też troszeczkę inne procesy starzenia w nim zachodzą, więc zawsze to piwo jasne utlenia się trochę gorzej niż ciemne. No a po drugie okazało się, że on jest najstarszy i to tak porządnie stary. Ale słuchajcie, no to jest zabawa właśnie. Myślę, że fajnie będzie też porównać świeżego tripla z takim bardzo starym triplem. Zobaczymy, który tripel będzie tutaj wypadnie ciekawiej. Tripel Trzech Kumpli. Ekstrakt 19,5, alkohol 9%. Skład: woda, słód jęczmienny, cukier, chmiel, drożdże. A nie wspomniałem jeszcze o etykietach, bo z reguły nie przywiązuję wagi do etykiet. Natomiast muszę przyznać, że jeśli chodzi o etykiety, no to Trzech Kumpli tutaj od razu na wstępie może dostać 2 punkty, bo te piwa wyglądają przepięknie. Te etykiety są fantastyczne. No, wiadomo, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Trzech Kumpli ma fantastyczne i piękne etykiety, natomiast no, tutaj już przeszli samych siebie. Jakby też motyw przewodni tych etykiet to od początku praktycznie było coś, co przypominało witraż. W tym momencie, kiedy powstała seria belgijska, no to ten witraż nabrał jeszcze większej mocy i naprawdę browar wykorzystał to fenomenalnie, czy też grafik browaru, no bo wygląda to naprawdę pro i Belgowie mogą nam zazdrościć takich etykiet do piw. Chociaż akurat te San Bernardusa też nie są złe. Taki fajny, uśmiechnięty mnich, chociaż no taki sam na każdej etykiecie, zmienia się tylko kolor tła. Ale etykieta jak najbardziej przyjazna i fajna. Dobra, teraz wróćmy do samych piw, czyli San Bernardus ma alkoholu 8%.
Czyli jest troszkę słabszy. Jest troszkę słabszy od Trzech Kumpli. Tutaj w składzie mamy wodę, słód, cukier, chmiel, drożdże. Czyli bez zaskoczenia. Spróbuję otworzyć najpierw tego Bernardusa, bo boję się, że on tu może mi trochę wyskoczyć. Moje obawy nie do końca okazały się bezzasadne, ponieważ piwo troszeczkę wyleciało. Także ta refermentacja jeszcze pracuje. No i pewnie sobie coś tam jeszcze te drożdże powoli dożarły. Mam nadzieję, że to nie będzie żaden efekt jakiegoś zepsucia, skwaśnienia piwa. No a tripel Trzech Kumpli, no raczej nie mam obaw. Piwo świeże, piwo pasteryzowane. Jeśli chodzi o barwę, to kolor jest naprawdę bardzo, bardzo podobny. To piwo, czyli St. Bernardus, jest oczywiście idealnie klarowny. Mówię oczywiście, bo po prostu jest stary i leżał w piwnicy bardzo długo. Natomiast Trzech Kumpli lekko opalizujące, ale cały czas też apetycznie wyglądające. Jeśli chodzi o pianę, znowu mamy podobną sytuację, czyli tutaj na Bernardusie piana była taka dosyć sycząca, dosyć obfita, burzliwa. Pozostawiła po sobie taki cienki kożuszek drobnopęcherzykowej piany, natomiast u Trzech Kumpli no jest to ewidentny mankament, zarówno w dublu, jak i w triplu ten sam problem, czyli ta piana nie chciała się utworzyć, a jak powstała, no to od razu zniknęła i wygląda nie za ładnie. To jest, myślę, element do dopracowania, bo jednak w tych belgijskich piwach jest to bardzo ważne, żeby to piwo było nalane z piękną czapą piany, którą jeszcze można szpatułką ściąć, żeby prezencja piwa była nienaganna. No znowu mamy aromat drożdżowy, w sensie fenolowy, głównie przyprawy. Znów ten aromat nie jest bogaty. Znów za tą fenolowością nie dzieje się za wiele. Nie ma znowu tego bogatego takiego owocowego ciała, nie ma słodowego ciała, mało estrów. Jak się zakręci kieliszkiem, no to gdzieś tam te nuty alkoholowe wychodzą, ale też wychodzą owoce delikatne, takie brzoskwinie, właśnie świeże brzoskwinie, tak jak w świeżym triplu często właśnie ten aromat idzie w stronę właśnie brzoskwiń. Tak mi się kojarzy zawsze, jakiś mirabelek. Tak tutaj się coś takiego pojawia.
Ale prym wiodą jednak fenole i aromaty przyprawowe. Sprawdźmy Bernardusa. <laughs> No tutaj to już mamy po prostu czysty, piękny, wielokwiatowy miód. No cóż, takie było ryzyko. Liczyłem się z tym, że tak będzie. Szczególnie właśnie jeśli chodzi o tripla, to się obawiałem. No piękny miodowy aromat, naprawdę, ale taki, no w ciemno można by powiedzieć, że to jest piwo miodowe, ale nie jakieś tam gówno aromatyzowane, tylko naprawdę piwo miodowe. Dzisiaj piłem Riz Factora leżakowanego w beczce po miodzie pitnym i pachniał podobnie, tylko że tam bardziej gryczany, a tu bardziej taki jasny miód. No cóż więcej, no ani aromatów fenolowych, przyprawowych, ani owoców tutaj nie ma, no jest po prostu miodowy, utleniony aromat. Ale utleniony dobrze, czyli nie w mokry karton, tylko w miód. To spróbujmy teraz najpierw tego piwa. No, wysycenie jest bardzo fajne. Wypełnia jamę ustną. Bardzo odpowiednie jak na tripla, chociaż piwo jest przegazowane, bo jak możecie zauważyć, ten poziom piany cały czas się podnosi, więc już po tym długim czasie no coś tam w tej butelce zaczęło się dziać. Bardzo dobre piwo miodowe. Powiem Wam, tak pysznego piwa miodowego nie piłem od czasów mojej fascynacji miodnym z Kormorana, czyli od jakiegoś 2009 albo 2010 roku. A gdzieś tam te nuty belgijskie w smaku się pojawiają, przez co to piwo miodowe nabiera takiego charakteru, takiego właśnie trochę ostrzejszego, trochę bardziej przyprawowego. I mimo tego utlenienia jest bardzo smaczne. Tu w ogóle nie ma mokrego kartonu, w ogóle nie ma tego takiego nieprzyjemnego utlenienia. Jest po prostu bardzo fajny, smaczny miodek. No i tyle. No więcej o tym piwie nie powiem. Mogę już zamknąć, żeby dalej nie uciekało. Zabierzmy się za Trzech Kumpli, bo tutaj na pewno będzie to bardziej zbliżone do stylu. Tak, no cały czas na pierwszym planie aromaty przyprawowe, goździkowe, pieprzne. Troszeczkę taką kolendrą zajeżdża.
No generalnie fajnie, fajnie. Tu trochę mi brakuje takiej jeszcze właśnie owocowości, która by gdzieś tutaj mocniej wybiła. Ona jest, gdzieś tam ją znajduję, natomiast ten balans jest trochę przesunięty. No, szczególnie po zabełtaniu, w tych głębszych aromatach można się doszukać owoców, właśnie brzoskwiń, czy też nektarynek. No, powiedziałem wcześniej mandarynek, a chciałem powiedzieć nektarynek. No, tu jest fajnie. Nawet to wysycenie jest już wyższe niż w dublu i jeszcze mogłoby być wyższe, ale jest ok. No, tripel bardzo fajny. Wytrawny, ale też właśnie wyraźnie owocowy, a też cały czas fenolowy. I tu w smaku ten balans się bardzo fajnie tutaj układa. Piwo jest wytrawne, pijalne. Owocowość w smaku jest wyraźna. Finisz jest też taki trochę przyprawowy, trochę pieprzny, ale też goryczkowy i też czuć tą chmielowość. Także myślę, że to tutaj piwo zdecydowanie zwycięży w tym pojedynku. No ale to jest oczywiste, tak? Nie, tak jak mówię, nie przywiązujcie do tego wagi. To jest zabawa. Myślę, że ten tripel, już abstrahując od Bernardusa, myślę, że ten tripel jest naprawdę dobrym przedstawicielem stylu. Może nie wybitnym, nie najlepszym, ale naprawdę dobrym. Jeśli chodzi o dubla, właśnie trochę mnie rozczarował, natomiast tripel z Trzech Kumpli jest naprawdę fajnym piwem. Co jest w triplu najtrudniejsze moim zdaniem, to zrobić to piwo takie, żeby ono było wytrawne, żeby nie było za słodkie, ale jednocześnie, żeby ukryć alkohol i żeby ono było pijalne, żeby nie było po pierwsze albo ciężkie, co się często zdarza, że jest właśnie słodkie, niedofermentowane, ciężkie, albo z kolei jest bardzo wytrawne, ale przez to alkoholowe. I tu się tego udało uniknąć. Ten balans, ten złoty środek, gdzie właśnie pije się piwo 9% o 19,5% ekstraktu, a ono jest bardzo pijalne, rześkie, lekkie, świeże. Dlatego właśnie tripel, moim zdaniem, zresztą chyba nie tylko moim, powinien być pity jednak świeży. To, co ja zrobiłem z tym <laughs> piwem, no to woła o pomstę do nieba i wstyd mi za to, ale mogę się tylko wybronić tym, że to było Pomyślcie sobie, jak piwo ma datę do 16, to musiało być jakieś 4 lata temu. Wtedy żyłem w kulcie leżakowania piw i zachowywania tych piw i gdzieś tam chomikowania piw. Teraz po latach, kiedy już sam jestem dziadkiem, wiem, że po prostu nie warto leżakować piw. Ogólnie. <laughs> Ogólnie uważam, że nie warto leżakować piw. Są wyjątki. To nie jest tak, że warto leżakować piwa, są wyjątki, których nie warto leżakować. Nie warto leżakować piw, są wyjątki, które warto, ale tych wyjątków jest naprawdę niewiele. Ale to jest temat na inną dyskusję. Natomiast na pewno, na pewno nie warto leżakować tripla. Nie warto leżakować jasnych piw, które nie są kwaśne, czyli które nie są lambikami albo odegozy, albo coś takiego. Także tutaj mea culpa, ale właśnie po to robię taką degustację porównawczą, że niech płynie z tego jakiś wniosek. Nie skupiajcie się na wyniku tego starcia, bo to generalnie nie o to mi chodziło od początku, chociaż tak to sprzedaję jako starcie. Natomiast właśnie chodzi o wyciągnięcie wniosków. Tak jak uważam, że właśnie dubbel może leżakować, ale nie za długo, a nawet powinien, czyli ten z trzech kumpli mógłby leżakować dłużej. Natomiast Bernardus powinien był krócej. Tak, jeśli chodzi o tripla, świeżość jest bardzo ważna i tu zdecydowanie wygrywa browar Trzech Kumpli. Aczkolwiek, no muszę to powiedzieć, że wygrywa no po prostu dlatego, że to piwo Bernardusa jest stare. I należy się tutaj, podejrzewam, jakiś suplement kiedyś. Jak dorwę Bernardusa tripla świeżego i akurat wtedy będzie w sprzedaży tripel Trzech Kumpli, to myślę, że na pewno postaram się zrobić taką dodatkową degustację porównawczą już na świeżo, bo jednak triple muszą być świeże. I to by było na tyle w pierwszej części. Natomiast w drugiej już będzie, myślę, dużo ciekawiej i nie będziecie rozczarowani, bo myślę, że jesteście trochę rozczarowani, bo ja jestem, że jednak te San Bernardusy nie utrzymały formy przez te lata, ale mamy dowód na to, że nie warto, nawet refermentacja nie chroni przed lekkim skwaśnieniem czy to utlenieniem, więc niech to będzie nauka na przyszłość, dla mnie i dla Was. Natomiast w drugiej części myślę, że już będzie naprawdę konkret mięso i będzie można wyciągnąć naprawdę wnioski, jeśli chodzi o porównanie bezpośrednie, ponieważ będziemy mieli świeżego quadrupla, będziemy mieli świeżego quadrupla z Bernardusa, który ma termin przydatności do maja 23 roku, także on jest naprawdę świeży.
No i będziemy mieli starego quadrupla z Bernardusa, który ma termin do 21 maja 18, czyli mamy pełen przekrój. Tu będziemy mogli naprawdę wyciągnąć poważne wnioski, więc zapraszam Was do drugiej części, a tymczasem dzięki i do zobaczenia.